W markecie Aldi. A tu jest, nie wiem czemu jest dwukolorowe, ale ob, w obu przypadkach pisze, że jest to zimowy płyn, ale mniejsza z tym, bo tu pisze dwadzieścia pięć stopni minus i tu, ale, ale tu pisze, że płyn letni z spryskiwaczy. Płyn, to, to co tu robi ta cena przy zimowym płynie? I, i tak sobie pomyślał, a sześć złotych to se kupię zimowy płyn. No dobra, ale problem polega na tym, że, że ta cena nie jest od... Dobra, czy jest w ogóle w okolicy, gdzieś w pobliżu, letni płyn? Nie ma. To co ta cena od letniego płynu robi przy zimowych, tylko zimowych spryskiwaczach? Płyn do spryskiwaczy. No tu nawet nigdzie nie ma letniego. To skoro, to czemu ta cena w ogóle tu się znajduje? Skoro tu nie ma nigdzie letniego płynu. Ani tu, ani tu. O, i dopiero gdzieś tam, gdzieś tam tu, to ta cena powinna być nie tu, tylko ta cena powinna być tu. No i na tym polega oszustwo marketów. Niby gdzieś tam ceny przykleją, żeby a się głupi trafi jakiś, nie, to, to weźmie, nie? I tu jest jakaś tam brudna cena, tu rzeczywiście brudna cena, brudne zasady, brudny market. Gestapo. Ścierwo, gestapo, niemieckie ścierwo. Ale ja bym powiedział niemieckie, bo Niemcy są tak bezczelni, że u siebie potrafią ceny zrobić i takie, te markety są dość takie przystępne. A tu w Polsce dla Polaków to, jest, to Aldi, tak jak w Aldi w Niemczech jest fajny, tak tu w Polsce jest totalnym dnem. To jest totalne dno, totalne ścierwo, totalna... Tak, to, tak, Niemcy traktują Polaków jak śmieci i gdzieś ten market Aldi tu jest taki śmieciowy, po prostu typowo śmieciowy market, dlatego że nie szanują Polaków. Takie to kurwy są gestapowskie. A tam do siebie to potrafią się postarać, żeby te markety były w miarę, a tutaj w chuju mają, nie? No, a gdzie jest melasa? A ja lubię melasę. Jest taki jakiś kiczowaty miód. A gdzie jest melasa? Bo zawsze melasa w Niemczech, nie? To taki, a w takich opakowaniach takich, tylko to jest miód, nie? Ani tu nie ma produktów takich typowo niemieckich, a jak już coś jest, to jest drogie. To jest ścierwo. Dlatego, że Niemcy nie szanują Polaków, dlatego takie dziados-, dziadowskie, dziadowskie sklepy robią tu w Polsce, bo wiedzą, że a Polacy, dzie-, dziadoki i tak przyjdą i tak kupią, nie? Ale nie, to jest dziadowski market. Tu w Polsce Aldi jest dziadowskim marketem.